That it feels right, it feels right, it feels right, yeah. I can only say that it feels right.
Cześć, siemanko, z tej strony Cichy i dzisiaj jest ze mną e, mój specjalny gość, Sebastian.
Biję sobie pełki. Dzień dobry, witam.
I zagramy sobie dzisiaj na...
Ja mam pytanie.
Tak, tak, słucham.
E, co, co robi królowa pająków M jeden? <laughs>
<laughs> Siedzi. Dobra, zagramy sobie dzisiaj na serwerze PandoraMT dwa, jest to reaktywacja tego serwera.
Nie no, chodzi.
Udało nam się wejść, e, trochę późno już, bo ludzie zakładali konta, już tam mają topki. No my mamy problemy, problemy były techniczne bardzo duże. No i co? No i zagramy sobie tutaj na tej Pandorze. E... SpaceWalker oczywiście, SpaceWalker znowu postara się podbić Pandorę, tym razem zagramy Wojem, tak zagłosowaliście w grupie na Facebooku. Miała być seria z Woja, Argentus nam nie siadł, także myślę, że Pandora nam siądzie z Wojem. Zagramy Wojem Body, bo na Argentusie próbowaliśmy mentalem, dlatego tutaj spróbujemy Body, tutaj też czat na Twitchu, bo w tym momencie jestem też na streamie, yy, także też czat z Twitcha powiedział Wojwody. Dobra, lecimy tutaj, nie? Jest dobrze.
Lagi są niemożliwe.
No. Pozdrawiam Disco Phoenixa tutaj ze streamu. O proszę, są ludzie. Ale to jest mało ludzi. Nie, dobra, żartowałem dużo. Co robi Królowa Pająków M jeden?
No właśnie nie wiem.
<laughs> Dobra, zobaczmy, co dostajemy.
U was też tam lata na H jeden?
No, lata, lata.
Ale tyle sztabek mi leci, że to jest koszmar, nie?
Elegancko.
Będzie trzeba robić konta nowe i dropić sztabki.
Chyba że tak tylko dzisiaj, nie?
Nie, no co ty, te sztabki zawsze się na sztabkach zarabiało. Butów to było od cholery na tym serwerze.
O, ale lagi powiem ci, że...
O, kolejna sztabka dziesięć milionów.
Powiem ci, że lagi są dobre. Ale ja wam powiem, że nie byłem za, za tym serwerem, to gdyby nie, gdyby nie tutaj Sebastian, to bym nie grał na tym serwerze.
dziesięć milionów.
Bo ja mam złe wspomnienia z Pandorą, tak? Yy, ja, moja przygoda.
No ja mam zajebiste swoje z Pandorą.
Moja przygoda z Pandorą się zakończyła.
Czy może, może dlatego, że no, mało ludzi potrafi grać wtedy.
Nie, no wiesz co, ja miałem, ja miałem tam chyba dość spory już level i mnie po prostu okradli tam. I dlatego przestałem grać.
A, bo tu każdy się okradał, też okradałem.
No, ale, ale mnie okradli nie, dla, nie z mojej głupoty, tylko mi jakoś na konto wjechali, wiesz?
Przecież. A, to co innego.
No. Yy, jaki świat? Jest to Pandora M jeden H jeden Ino. <laughs> Mało, mało tutaj, małe spoty, małe spoty. Padaj gościu. Biorę tego spota.
O, trzynasty level mam, no grubo. Zaraz uciekam do M dwa.
Dobra, bierzemy sobie siłę. Tutaj, tutaj lecimy, tutaj jest to serwer taki, gdzie szybko lecą statystyki, nie?
No nie. Znaczy w sensie, w jakim sensie statystyki?
No spoko. Tak, czytam czat podczas gry, czytam czat podczas gry. W ogóle teraz się jest nagrywany odcinek na YouTube'a, także jeżeli chcecie jakieś pozdrowionka, to śmiało tutaj piszcie, piszcie.
Dużo ludzi, no. Jak widać, bardzo dużo ludzi jest. Bardzo dużo jest ludzi. Ciężko o spota, ale my jesteśmy cwaniakami, my sobie damy radę.
Punkty miłości to mnie nie interesują, automatyczna ręka, standard.
Jesteśmy cwaniakami.
Ale stary, ja już mam tyle sztabek, nie?
No.
No i ci powiem. Fajnie lecą od piętnastego, w zależności od levela, których tych, których bijesz mobków.
Oj. Boże, nie wiem.
Lecą fajnie.
No mnie też się bardzo długo nie mogło połączyć, ale w końcu mi się udało, także no.
Mam tak, trzy, trzydzieści, czekaj, trzydzieści, mam e, osiemdziesiąt K K już.
Zobaczmy, co tutaj mamy w opcjach. Nie ma opcji.
Czyli tęczowy kamień zaraz sobie kupuję.
No ładnie, ładnie. A ten tęczowy kamień jest na skille na P, tak?
I mam zaczarowany.
Co się robi?
Tak.
Lol, bić po grupce. Na serwerze easy, to jest to. To jest to, na co wszyscy czekali.
To nie jest easy, to jest medium.
No to medium.
To jest taki medium, typowy medium.
Dobra, wydropiliśmy tygrysią, wydropiliśmy też żelazną.
No bo nie trzeba mieć patchera, bo to jakoś tak pozmieniali, że patcher jest od razu jakby z klientem.
No ale nie, no bo ma, ja mam na przykład...
A przynajmniej na razie go nie udostępniali.
Ja wchodziłem w y, klient bez patchera, także...
No ja też.
Dziwne, dziwne.
Chyba na dobry serwer się połączyliśmy.
dwadzieścia siedem osób na live'ie. Fajnie, fajnie. Co tam u was? Jak tam u was?
Witamy, witam.
Witamy was i będziecie na YouTubach. <laughs> Jest to pierwszy odcinek z serii, z serii Pantery, Pandora, także no gramy wojem Body tutaj, tak jak zadecydowaliście na grupie na Facebooku.
Dobra, M dwa. Ja, ja idę do, ja idę do żółtków do M dwa.
Po co? A no tam najmniej osób.
Bo, no bo tam będzie mniej osób nadal.
Ty, no mogliśmy zacząć od żółtków, bo tam jest zawsze najmniej osób. Nie pomyśleliśmy.
No, ale już widzę, że w M dwa to sztuką, tu dwudziesty piąty level ma babka.
No to ładnie, ładnie. Dobra, mamy jedenasty i zaraz będziemy reklamowali streama.
No. A nie, no dobra, myliłem się.
<laughs> dwadzieścia siedem osób na live'ie, witam, witam.
Tu jest jeszcze więcej ludzi. Ja pier...
Siemanko, jak tam u was? Weszliście już do gry?
Ej, zaraz idę do małpiego lochu, bez kitu.
Nie no, bo... Chociaż w sumie ja mentalem sobie poradzę chyba. Znaczy nie, bo idę, gram, gram bodym, no tak.
Jest otwarty w ogóle?
<laughs>
Tu się wchodziło, nie? Do małpiego lochu.
Tak.
Dobra. Nie, nie, nie działa małpi loch.
Nie działa?
Ale lipa. Mm-mm.
A, szkoda. A ty już w M dwa jesteś, szaleńcze. Ja w sumie też chyba idę do M dwa, bo tu tak dużo osób jest, że... Nie wiem, czy się opłaca Yangi zbierać. Opłaca się, czy nie?
Nie.
Nie opłaca się, dobra.
Tak? Po co ci te jangi, skoro masz ten... Skoro masz te sztabki?
No w sumie. <laughs>
Krystian.
A, tam. Nie szkaluj, nie, nie szkaluj, nie szkaluj.
Czy się ogarnął? Dobra, tu exp, o, ale exp leci. Nice. Tylko szkoda, że są nadal ludzie, którzy to po prostu K S-ują, nie?
Początki są trudne, ale Space Walker znów próbuje. Mhm. No, no takie jest życie, no. Co ci będę dużo mówił.
Koleś mi podjeżdża i mi bije mój spocik, a ja ludziom nie przeszkadzam G.
Haha! Ja teraz poksuję trochę. Muahahaha.
O, wyjebałem się z pelerynek, ja jestem geniusz.
A w M dwa też można kupić, nie? Ręki.
No, na C H cztery już się nie wejdzie. <laughs>
Bo ja ci mówię, chłopie, na H jeden jest spoko nawet.
O, i ta, ta nuta jest z Metina. Oryginalny soundtrack Metina, to mi się podoba. Mam nadzieję, że to nie ma praw autorskich, bo mi się zdenerwował, jakby mi zdjęli ten... O, ebony.
O, na pewno.
Ebony można kupić w sklepie, czy muszę przezbierać? Biorę na wszelki wypadek.
Bieraj. Ja nawet nie wiem, co tu leci, stary.
Wynik umiejętności.
Wszystko leży na ziemi.
Eo, here. Oj, mogłem iść do M jeden.
Księga Poliformii. O, o, bierę. Czemu ludzie tego nie podnoszą? Przecież tego nie ma w sklepie.
Powiem ci, że tutaj ludzie mają problemy, mają problemy.
Dobra.
W ogóle na, na YouTubie myślałem, żeby zrobić serię z Archera, ale z Archera będzie po tym, jak skończymy serię z Woja. Bodego. No to lecimy, lecimy! Damy, dajemy radę. Hia, hia. Dobra. Ja sobie chyba wskoczę do tego M jeden na szybko, po te skille.
No ja też, ja sprzedaję te, sprzedaję sztaby. trzydzieści K K, czterdzieści, czterdzieści dwa. Mam siedemdziesiąt pięć K K.
No. Ja, teraz to ja powiem, powiem ci, czuję e, klimat tych pierwszych serwerów. Pierwszych serwerów M T dwa, nie?
O, no są zajebiste.
Jak tak jestem tutaj.
Kamień duchowy dwieście pięćdziesiąt K.
Ile ci się łączyło? Łączyło mi się dwanaście minut.
Nie.
dwanaście minut, żeby ci nie skłamać. No, dwanaście minut mi się łączyło.
Ja szczerze powiem ci, że nie wiem czy... O właśnie, dodanie bonów, a nie wiem czy tu dodanie bonów było, a właśnie tu nie ma bon switchera.
Dobra, jak obiecałem body. A nie, ciała. A no, ciała to jest body, nie?
Co? Ta.
Dobra.
Chyba.
Status. No to co tu się dzieje?
Tak nie, to będziesz mentalny.
<laughs> Najwyżej, nie?
Telery.
Czemu oni tak ob-, oblegli ten sklepik? Tutaj.
No bo...
Bodzio.
Znaczy, bo ludzie poznają serwer, nie?
No.
Czekaj, tu mogę książki kupić, z tego co pamiętam.
Też taki przy okazji tutaj wam zrobię takie let's play.
Mogę kupić książki? Gdzie ja mogę kupić książki?
Ja to sprzedaję, tak?
Co jest?
I teraz tak, kupimy sobie to, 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 to.
Wiesz jeszcze co jest, jaka jest możliwość, że F M S-y są w drugim mieście. Ale nie daję se głowy urwać.
Dobra, rysy, rosy kupiliśmy. Magiczny metal chyba można tylko raz użyć, także lipa. Dobra, co tu jeszcze?
Tak.
Mm, co jeszcze możemy sobie wziąć tutaj? Kupimy sobie jeszcze jedną ochronę boską i atak smoka. Na wszelki wypadek, tak?
Kup se od razu tego. Polecam kupić od razu Mentala.
Wzmocnienia.
Boże Mentala, Militara.
A gdzie jest ten militar? Gdzie można go kupić? Też w sklepiku, czy...
Um, u handlarza. On tam jest. Ej, lipa jest stary, bo nie mają F M S-ów, ale są instrukcje normalnie.
Dobra.
Instrukcje trzeba czytać. A zwoje się kupuje normalnie u chyba sklepikarki.
Handlara tu jest. O, już z spotykami.
Jeżeli dobrze myślę. Ta, dwieście. dwieście tego i dwieście tego.
Mm.
Okej.
To sobie weźmiemy.
No właśnie, no F M S był w ha-, u handlarza, no.
Tak, tak. Gdzie można u tego militera?
Teraz nie ma.
U stajennego, tak? Mówisz?
Nie, u handlarza on jest przy egzekutorze.
Egzeku-, a gdzie jest egzekutor? A, egzekutor bitew, dobra.
No. Tak.
Eee...
Ludzie wszystkie spoty pozajmują, naprawdę nie ma gdzie ekspić.
Tutaj ktoś mówi z czatu, że na starej Pandorze był.
Wiem, wiem, ja mam czat odpalony.
Toga.
No gdzie jest?
Opłaca się tą togę kupić?
Co?
Ja czy się opłaca tą...
Ja nie wiem, ta toga dawała chyba tysiąc życia.
Dobra, kupiłem, kupiłem tego. Ten... Oczy pokazuje wszystkie umiejętności.
O, M jeden mi wskoczyło zaczarowane.
Nie wystarczy. No to poty nie stać, znaczy stać mnie, ale szkoda mi hajsu.
Nie opłaca się kupować automatycznych potów na razie.
Aha. Mm.
No nie, no znowu mi jakaś szamanka ksuje spota, no przecież zaraz się wkurwię.
Dlaczego instrukcja dla smoka jest tutaj, a dla Bodego nie ma nigdzie? Halo, ja chcę dla Bodego coś.
U Bodego może być u broni.
Okej, jest. Jest, dobra, mam, mam, mam. Aurę sobie kupujemy już. Biżuterię mamy, także... Dobra, trening zakończony. Mm.
Ludzie dwudzieste dziewiąte levele mają.
Umiejętność.
Ja.
Lecą, nie? Nieźle lecą, nieźle lecą. Dobra, a my będziemy kończyć już odcinek na YouTube'a, ale będziemy dalej kontynuować e, live streama, także e, nie obawiajcie mi się tutaj. Jest szósty skill w ogóle. Widziałeś? Nie obawiajcie się, będzie live stream dalej, e, ale na odcinek na YouTube już w tym momencie kończymy.
Tak, Bodego jest.
E, Będą następ-, będzie jeszcze no, chyba ta seria tutaj kontynuowana, no bo jak widać serwer mi się troszeczkę spodobał. No i mam ekipę, tak? No nie ma z nami jeszcze tutaj Hadzika, który miał być, ale, ale no Manianę odpierdolił, tak? No Manianę odpierdolił ewidentnie. Także dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o YouTube, a was z live'a zapraszam na część dalszą. Cześć!